Hej o wszystkim, tutaj Vulgar, witam was w kolejnym filmie e, i znowu z kolekcji, tym razem będzie to z konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Jednak zanim zaczniemy, no o trochę e, tych gierek jest, też nie za dużo. E, chciałbym zacząć od jednej gry, która jest e, nie na trzysta sześćdziesiąt, ale na oryginalnego Xboxa, ale działa bez problemu na trzysta sześćdziesiąt. I zaczynamy od takiej gry, którą jest Machete Fully Loaded. Jest to ścigałka z rzutu izometrycznego, mamy różne trasy, mamy różne pojazdy, ścigamy się, używamy różnych broni typu karabin, miotacz ognia. No i naszym zadaniem jest po prostu przetrwać i wygrać e, wyścig. Niestety pudełko jest w opłakanym stanie, w takiej, w takiej formie je dostałem. Może uda mi się pudełko kiedyś wymienić. No, taki średniak, zn-, znana gra, dla mnie średniak, ale można a w niego sobie pograć. No i teraz od razu bez chrzanienia się ruszamy z grami na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. No i pierwszym tutaj tytułem jest Bully e, Scholarship Edition, czyli rozszerzona wersja pierwotnego Bully, Bulliego, pierwotnie wydaną na PlayStation dwa. No tutaj wcielamy my się w chłopaka, który został siłą przez rodzinę wrzucony do szkoły z, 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 z internatem, gdzie no, będzie musiał przetrwać wokół kujonów, mięśniaków, bananowców, no i jeszcze innych grup szkolnych uczniów. No o, to jest takie niby G T A, tylko że w łagodniejszej wersji, w klimatach szkolnych. No, jest tutaj mnóstwo rzeczy do robienia. Gra jest bardzo fajna. Mogę bardzo po-, polecić, jeśli ktoś no, on nie lubi i klimatów gangsterskich, a takich chuligańskich, no to bardzo polecam. Następną grą jest R P G Dark Messiah Might and Magic dla wersji X, Xboxowej z podtytułem Elements.
No i tutaj po prostu wcielamy się w młodego adepta magii, który na zlecenie swojego mistrza musi ruszyć w świat, by ym, przeciwstawić się siłami i zła, by nie pozwolić, by odrodził się tytułowy Mroczny Mesjasz. No, gra jest na wiele, wiele, wiele godzin, jak to na R P G przystało. Bardzo o świetna gra, fajny system walki, też, in, też cudowny A I e, prze-, przeciwników. Na, na przykład jeśli byśmy kopnęli e, przeciwnika, a tak żeby spadły z wysokości, to inny wróg, który to zauważy, będzie już bardziej pilniejszy i nie pozwoli siebie strącić w dół, chyba że no, o, jakoś go wykiwamy. No, cudowna gra, e, bardzo znana na wersji pecetowej, i, i, Xboxowa też jest świetna. E, następną grą, moi drodzy, jest Dead or Alive cztery. E, bardzo popularna bijatyka, e, ekskluzyw na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. No po prostu bijatyka, a gdzie będziemy walczyć ze sobą. Głównie no, gra jest znana z tego, że jest dużo o dziewczyn, y, y, często o, no, o są przeseksualizowane, przez skąpo ubrane e, e, ubrania, a modę cycków się rusza już od pierwszej części. Totalny e, szał, strzał z nie powiem czego. E, możecie się chłopaki i domyśleć, o co mi chodzi. No o po prostu o popularna bijatyka. Też mamy tutaj postacie z y, innej popularnej serii od Tecmo, czyli Ninja Gaiden. No, bardzo dobra część, bardzo polecam. Jeśli ktoś lubi bijatyki, no to Dead or Alive jest jedną z bardzo dobrych serii do ogrania. Dalej y, mamy Dead Rising. Y, jest to y, chodzony akcyjniak, gdzie wcielamy się w e, Franka, e, fotoreportera, który e, zostaje No o, zostaje e, przy, przy, przywieziony samolotem do centrum handlowego, gdzie dzieje się akcja gry. E, Miasto zostało zainfekowane i przez głupotę zombie zostało wpuszczone do centrum handlowego, jedynego bezpiecznego, dużego obiektu, jaki jest. No i naszym zadaniem jest e, walczyć ze zombiakami, ratować ocalałych, walczyć z różnymi popierdolonymi i bossami, w sensie psychopatami. No i jest tutaj, tutaj trochę rzeczy do robienia, mamy mnóstwo broni do wykorzystania, nie tylko tej palnej, ale też białej. Będziemy mogli korzystać z klasyków jak kij baseballowy, czy też, nie wiem, maczeta, katana, pił, piła łańcuchowa, piła do o, kosiarka, o właśnie. Czy też na, na przykład zabawkowy miecz, który ledwo co robi. <laughs> No trochę tego jest, gra trochę humorystyczna, trochę po, poważna. Grę kiedyś przeszedłem na Nintendo Wii z podtytułem Drop Till Road, czy jakoś tak. No bardzo o fajna seria. Po, polecam tym bardziej, że odświeżenie wyszło na P S cztery też później. Następną grą, jaką tutaj mam, jest Dead Space, jedynka, kultowa gra. Wcielamy się w Isaaca Clarka, technika a inżyniera, który wraz z załogą docierają do statku Ishimura, która wysyłała sygnał ratunkowy, jednak nikogo nie, nie znajdują, a atakują ich dziwne, zmutowane potwory. No i naszym zadaniem jest po prostu uwolnić się z tego statku, też wyjaśnić, co się dokładnie stało na Ishimurze. No, gra świetna, a buduje świetny horror w klimatach właśnie science fiction. Będziemy nie tylko przemieszczać się i walczyć z potworami, będziemy też wykorzystywać różne rzeczy do zagadek. Poznamy bardzo niezłą historię po prostu. Bardzo polecam. Późniejsze części też są spoko, ale jedynka to jest ku-, kurwa aż tos po prostu.
Następną grą, jaką mam, bazującą na e, anime, jest to Fist of the North Star, e, Ken's Rage. E, no i tutaj e, wcielamy się e, głównie e, w naszego głównego bohatera, którego niestety nie pamiętam e, e, imienia, a tylko o e, tą postać kojarzę tylko z memów, e, z, wiecie, Omae wa mou shindeiru. No i to jest, y, y, już pomijając to, że bazuje na anime, na mandze, y, jest to gra Musou, coś jak właśnie Dynasty Warriors, y, Warriors Orochi, y, czy Har-, Hyrule Warrior. Po prostu mamy dużą mapę, walczymy z tuzinem przeciwników, wykonujemy różne kombosy, no i mamy różne misje, za-, za-, zadania, które musimy zrobić. No i właśnie prócz naszego głównego bohatera będziemy też ogrywali innymi, innymi im, im postaciami różne inne misje, które możecie znać z właśnie serii e, Gwiazdy Północy. Też jest druga część i tego, też e, dobra. No i dalej mamy serię e, symulatorów wyścigowych Forza Motorsport dwójka, pierwsza część na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, na zwykłego Xboxa wyszła jeszcze pierwsza część. No po prostu symulator, coś jak Gran Turismo dla PlayStation, ale muszę przyznać, że Gran Turismo robi tutaj o wiele więcej niż Gran Turismo, co muszę leciutko z przykrością przyznać, ale no o w tym przypadku, no naprawdę, no Forza rozpieprza e, świetnym modelem jazdy, e, świetnym doborem pojazdów, gdzie w Gran Turismo mieliśmy głównie pojazdy japońskie, to tutaj y, mamy dostęp większy do tych pojazdów am-, amerykańskich i bardziej tych europejskich. Dwójka a świetna, późniejsza trójka też jest bardzo, bardzo świetna, poprawiony model jazdy, więcej aktywności rzeczy, które możemy zrobić, więcej tras, więcej aut, no po prostu poprawa i dużo tego wszystkiego. Tak się to prezentuje, jest ładna książeczka i gra została wydana na dwóch płytach, ze względu na to, że na drugiej płycie mamy dodatkowe materiały bonusowe. Yy, tam dodatkowe też pojazdy, takie inne różne rzeczy. No i mamy jeszcze ostatnią część Motorsporta wydaną na Xbox trzysta sześćdziesiąt, czyli czwórkę.
No i w tym przypadku no też no, o dużo pojazdów, dużo popraw, map. No tego jest od cholery. No i tak samo tutaj jak w przypadku części trzeciej mamy dwie płyty, z czego druga płyta to są zawartości bonusowe, różne materiały, wozy, inne takie rzeczy. No, seria Forza jest mega świetna, cud-, cud-, cudowna, tak samo Forza Horizon. No, o, ba-, bardzo polecam, jeśli ktoś nie grał na Xboxie, no to o, bardzo polecam, tym bardziej, że motosporty też obecnie te nowsze wychodzą na peceta. Ok, kolejną grą jest Full Auto. Jest to e, ścigałka a połączona z rozwalanką. Coś jakbyście połączyli Flatouta z Twisted Metal. Mamy dużo różnych pojazdów, możliwe, że to są wozy licencjonowane, a przynajmniej tak wyglądają. No i prócz ścigania się będziemy się właśnie, tak jak wspomniałem, rozwalać, będziemy korzystać z różnych, z, z różnego arsenału, czyli karabinów, wyrzutni rakiet, możliwe, że z jakichś tam bomb. No o, po prostu o, ścigałka i rozwalanka, bardzo fajna gra, muszę przyznać. Dupy nie urywa, ale jest bardzo fajna. Tak się prezentuje w środku u mnie. Część druga wyszła później na P S P i na PlayStation dwa albo trzy. I mamy kolejny flagowy tytuł dla Xboxa. Jest to Gears of War. Jest to strzelanka z trzeciej osoby. Wcielamy się w Marcusa e, Feniksa, e, który walczy z hordą szarańczy, która opanowała świat. No, dość brutalna na, gra, mroczna. E, przy okazji jest to gra, która została stworzona przez e, polskie studio People Can Fly, odpowiedzialne za pierwszego Painkillera. E, no, gra bardzo oświętna, a rewolucyjna, a swego czasu. Do dzisiaj jest bardzo rozpamiętywana, późniejsze części jeszcze bardziej. Gra A dostała remastera i też została niedawno e, wydana e, na konsolę PlayStation, więc już Gearsy nie są ekskluzywami, są już multiplatformowymi e, grami. Pomijam tutaj, że gra wyszła też w podobnym czasie e, na peceta.
Ok, przechodząc dalej. <clears throat> Mamy dwie części z serii Halo, Trójka oraz Reach. No, no w trójce wcielamy się w już kultowego bohatera gier, czyli Master Chiefa, który będzie po prostu e, walczył przeciwko o rasie obcym, takim pajęczakowatym. No niestety y, za dużo o fabule nie mogę powiedzieć. Nie zagrałem w to jakoś mm, niestety ty długo. Halo nie jest jakąś serią, która mnie za bardzo wciąga, ale może uda mi się za jakiś czas bardziej w tą serię wchłonąć. No i mamy tutaj właśnie Halo Reach, gdzie tym razem wcielamy się w drużynę e, Spartan, e, którzy no, zostali i wysłani na, mys- na misję i przeżywamy historię e, tej drużyny. Muszę przyznać, że akurat tutaj fabułę ogarnąłem. E, dość mroczna, niepokojąca, dość, o, można powiedzieć, że ciężka do przetworzenia dla osób o słabych nerwach. Ale gra jest, no, jest dobra, a niektórzy mówią, że jest to bardzo, bardzo słaba gra. Ja, a ja mówię inaczej. Może ktoś się ze mną zgodzi, ktoś nie. No, po prostu tutaj mówię tylko swoją opinię. Ale Halo bardzo o spoko seria. Dalej mamy Kinect Adventures. No jest to gra imprezowa, gdzie przy pomocy Kinecta odgrywamy różne minigierki. Jest tego bardzo dużo, jak na przykład odbijanie nie piłeczek, skakanie pontonem po wodzie, no i różne takie inne rzeczy. Typowa gra dla najmłodszych. Następną grą, jaką mam, jest to The Last Remnant. Jest to gra J R P G bardzo zbliżona do Final Fantasy, bardziej do Final Fantasy trzynaście akurat od Square Enix, czyli właśnie twórców Final Fantasy. No o tutaj za dużo no też nie mogę powiedzieć, pograłem tylko trochę, ale jak na grę, która bardzo przypomina Final Fantasy, jest bardzo o super system walki, bardzo przyjemny, taki turowy. Bardzo o mi się spodobał. Na, na, na pewno grę e, ogram do końca. Tym, tym, tym bardziej, że gra też y, dostała remaster na PlayStation cztery, więc może uda mi się zdobyć jeszcze tą wersję.
Następną grą, jaką mam, e, jest to Mass Effect. Pierwsza część mm, w wersji polskiej jest dubbing, e, napisy są. No i wcielamy się tutaj w Adriana A. Sheparda, e, kapitana, e, który, e, który razem ze swoją drużyną, którą będziemy mogli decydować, kto będzie, będzie z nami chodził, jak będziemy walczyć, jakie misje będziemy robić. Będziemy po prostu przemierzać różne galaktyki i walczyć przeciwko e, obcym, e, głównie żniwiarzom. No, gra jest mega kultowa, super gra od BioWare, e, twórców Dragon Age'a e, i Jade Empire, o właśnie, Jade Empire też świetny R P G. No po prostu mistrzostwo. Późniejsze części też są świetne, ale chyba jedynka i dwójka najlepsza. Jadąc dalej, mamy ninety-nine Nights, czyli N trzy. Jest to, to gra a Musou, coś tak jak w przypadku e, Fist of the North Star. E, gra, gdzie jesteśmy na dużej mapie, walczymy przeciwko sporej armii, przejmujemy punkty, pokonujemy wroga, e, kończąc e, różne misje, tak? No, jest to o mało znana seria, dość droga, przynajmniej część druga jest cholernie droga, potrafi chodzić za jakieś dwie stówy. No, taki i typ, ty, typowy Musou, bardzo o spoko gra. Mogę e, bardzo polecić. No i następną grą, jaką tutaj posiadam, jest to Naruto The Broken Bond, czyli Złamana Obietnica. Gra opiera się o pierwszy sezon anime i mangi o tym samym tytule. Znaczy Naruto, nie A Broken Bond. Broken Bond to jest tytuł, podtytuł gry. No i no, no jak przystało na e, bijatykę, no będziemy się napieprzać i, no i będziemy odgrywać sceny z właśnie mangi i anime. Nie wiem, gdzie dokładnie się zaczyna, zapomniałem, ale, ale kończy się tam, gdzie kończy się właśnie manga i anime. Więc y, jeśli ktoś nie wie, e, w którym momencie e, to o pozna, jeśli ktoś wie, no to wie, <laughs> tak. No, gra jest spoko, y, mimo że gra jest od Ubisoftu, nie od y, y, e, Cy-, e, CyberConnect dwa, które, e, jest odpowiedzialne za podserię Ultimate Ninja i to już od czasów P S dwa, to robi jakoś wrażenie. Jeszcze jest wcześniejsza część, którą trzeba będzie znaleźć. Kolejną grą jest Ninja Blade. Y, mamy grę w wersji polskiej z napisami. Jest to akcyjniak, gdzie wcielamy się w ninja, który, y, został zdradzony przez, y, własnych pobratyńców i teraz będzie się mścił i, e, niszczył, e, z Tokio, e, potwory, e, które zostały stworzone przez pewien, e, niebezpieczny pasożyt. No, gra jest uznawana za taką jedną z trudnych trochę gier, może, może, może nie tak trudnych jak Dark Souls i tego typu gry. Tym bardziej, że to jest gra, gra właśnie od nich, od From Software. No, gra jest spoko, o dużo akcji się dzieje. Y, mamy, y, dużo rzeczy do o, e, robienia, jeśli chodzi o walkę. O, gra też stawia dużo na quick time eventy, czyli momenty, gdzie jest jakaś scena i my musimy w odpowiednim momencie wcisnąć przycisk albo spamować przycisk. Gra, a tak jak mówiłem, jest bardzo spoko. Bardzo grę polecam, tym bardziej, że gra też wyszła na peceta. Jest super. Idąc dalej, mamy Perfect Dark Zero. Jest to kontynuacja pierwszej części Perfect Dark. No, wcielamy się tutaj w agentkę Joannę Dark, która no, będzie musiała infiltrować i, i powstrzymać jakąś złą ko-, y, korporację czy coś w tym stylu. Też no za bardzo się niestety nie zagłębiłem w fabułę. Wiem tylko, że bohaterka nazywa się Joanna Dark, jak taka już, y, znana, a historyczna postać, no i że jest agentką. Ale gra jest, y, nawet okej. Y, system walki, y, system strzelania nawet spoko. No tak to się prezentuje u mnie opakowanie. No i kolejną grą, jaką, y, tutaj posiadam, jest, y, Project Gotham Racing trzy i, i od razu ostrzegam, to, że jest Gotham, nie znaczy, że tutaj jest Batman. Po prostu gra się tak nazywa, że Project Gotham Racing trzy. Poprzednie dwie części wydane na oryginalnego Xboxa. No i to jest po prostu arcade'owe wyścigi, coś w stylu, e, Grida, e, Dirta, czy innych tam jeszcze gier wyścigowych, które skupiają się bardziej na arcade'owym, e, ściganiu się. Jest dużo licencyjnych e, pojazdów, tras. No, bardzo o super model jazdy, bardzo mi się gra podoba. Mogę śmiało na, na, na ślepo polecić, tym bardziej też jeszcze inne części. Kolejną grą jest e, Rumble Rose Double X. No jest to po prostu re wrestling, tylko że z paniami i niektórymi, no jak e, sami i widzicie, no skąpo ubranymi. Odkup, odkupione od znajomego, bo się, się, się pozbywał. No, no po prostu bijatyka, a jak na a wrestling przy, przystało, rywalizujemy, walczymy między sobą. Jest trochę, e, tak, tak to powiedzmy, wojowniczek. No nie ma mamy co zbytnio o tym powiedzieć, po prostu napieprzamy się na ringu, w błocie, no. Takie typowe, przeseksualizowane bijatyki. No i ostatnią grą, jaką mam, już taką przyjazną dla dzieci, jest to Viva Piñata. Jest to, to gra, która opiera się o to, że mamy swój ogródek, hodujemy rośliny i, i hodujemy różne istoty, zwierzaki, które są właśnie w formie piniat. Coś mega a fajnego, przyjemnego, bardzo cukierkowy klimat. O seria, a nawet dość znana. Jest jeszcze część druga. Słyszałem też, że powstaje projekt stworzenia trzeciej części. Mam, mam nadzieję, że e, tym osobom od trzeciej części uda się zrobić, bo fajnie by było zagrać w dalszą wymyśloną historię świata piniat. No i tak to się prezentuje je wszystko. Pokazałem Wam łącznie dwadzieścia cztery tytuły, z czego jedna jest to gra na or-, or-, oryginalnego Xboxa. No i tyle. No, mam nadzieję, że w przyszłości znowu e, rozwinę jakoś tą, tą kolekcję, że dojdzie więcej ekskluzywów na trzysta sześćdziesiąt. No i jak co o to o pochwalcie się swo-, swoją kolekcją, jeśli chcecie, to yy, napiszcie na temat jakiejś gry, yy, jeśli chcecie się o niej rozgadać, piszcie e, śmiało, ja będę czytał, yy, też odpisywał, chętnie z wami podyskutuję. No i to, to tyle. Le, le, le jeszcze raz bardzo wam dziękuję za uwagę. Będziemy się widzieć w następnym filmie. Zob-, zobaczymy, co, co to będzie. Trzymajcie się. Narka.